I teraz mamy tu. Co to jest?
Pomniejszy nas. Nie.
Nie, zamienił w ogóle.
Kurki.
Turu, tu, tu. Turu, tu, tu.
Jak się nazywa?
Uważaj, uważaj. I jeszcze raz. Turu, tu, tu. No. Co jest? A będzie blokada jakaś taka.
Albo on będzie zjadał ognie, czy niszczył.
A, takie coś. Okej.
Ko.
Ale to można poprawiać. Dobra. Pamiętaj o używaniu R2 albo L2. Żebyśmy mogli szybciej przejść. Poczekaj, ja zdobędę tego. Nie leć jeszcze. Okej. Gdzie ty? A tu.
A!
Dobra. Tutaj na dole jest małak.
O!
Ja go wezmę.
To było ciekawe.
No jakoś tak na szybko, tylko X kółko, X kółko. Dobra. I teraz stop. I do góry.
Czekaj. Ale
Tak delikatnie. Z tej strony. Ja spróbuję to zdobyć. Dobra. Gdzie jesteś?
trupem jestem.
Okej. Aj, zagapiłem się. Ostrożnie, pomalutku. Tak chwilkę spadasz. Dobra. I co to robi tu?
Dawaj małaka. No. Tutaj ledwo, bo w ostatniej chwili wcisnąłem. Małak na dole, tak? Czekaj, czekaj, ja spróbuję go zdobyć. Możemy iść chyba dalej, tak o. Dobra, ja przeskoczę, teraz poczekam na ciebie.
Nie, nic, dawaj. Jak lawa.
I lecimy.
Małak!
Ale tu jeszcze szybko. Ja ci
Lecą. Nie chcę.
wciskałem, ale on robił na górze. A nie na tym.
Czy był zaliczony ten mak?
Oj, nie ten guzik.
Giniemy?
Nie, już leć dalej. Próbuję. No i tak zginąłem. <laughs>
To dobrze. I nie ścinaj go.
Tak, tak, tak.
Bo mogłeś, ale byśmy walnęli.
O, w ostatniej... Dobra, udało się. Stop, stop. Dobra. Czekaj, czekaj, małak jest na górze.
Dobra.
A na dole też. Tu, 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 tu. No to ładnie. Już wiem, musimy odbić od pierwszego mocno i później w locie nacisnąć ten. Ale się odbiłem. W ogóle nie trafiłem w pierwszą czaszkę. To ty widzę podobnie. O tak o. Yeah. Okej. I teraz na dół. Nie, utknąłem. Małak, małak! Poczekaj.
Zginimy.
No chodź tu.
Nie, chcę małaczka.
No ale to podejdź do mnie, to żebyśmy mieli więcej szans. No, traf, traf, traf. Ja ci rysuję ten. To...
Ale...
A, nie udało się. Dobra. A może się udało? Nie wiem.
Wow.
Poczekaj, czekaj, bo ty za daleko mi uciekasz. Ja nie mam ci jak... O właśnie. Ups.
Szybko.
No czekaj, próbuję.
Momento, to wszystko gra gitara. No i jest.
Chyba bez innego? Tak.
Tak, pod koniec. Znaczy chyba tamtego nam nie zaliczyło jednak.
Tak.
Dobra. Zdobyto trofeum Przyjaciel Małaków. I co to jest? Węże w cieście. Dawaj. Co to będzie? A, już widzę. Stąd te węże, czekaj. A, nie zdążyłem. Jeszcze jeden będzie? Jest. Trochę za szybko wlazłem. I chyba musisz wyjść tak jak gazu.
Dlaczego gasz?
Nie wiem, ale pokazują, żeby biec.
Chyba tam był małak.
Na górze myślisz?
Wow.
Nie, na górze nie.
Ale chyba było jakieś.
No gdzie? W którym miejscu? Nie, no tak patrzyłem, to nie. Małak tutaj odjeżdżał. Nie! Chciałem podskoczyć i się odbić. Dawaj. No to ładnie.
Nie. <laughs>
Udało się. Jaki gościu przebiegł.
No. Super.
A tego? A, normalnie. Poczekam. Za glizdą. No, ale tutaj znalazłem tego.
Myślałem, że mi się uda.
O matko. Poczekaj, bo tak lecisz. Momencik. Pomalutku tutaj. Zobaczmy, jak glizda idzie. I zaraz za nią. Jaka plansza. Aj, aj, aj. Nie.
Dobra, teraz cię mogę uratować. Dobra. Jeszcze raz, pomalutku. Spadamy teraz, ale tak nie ostro. I do góry. Kurczę, jak on szybko się porusza. No już, już ratujemy. To nie musisz tak lecieć. Czyli to, widzisz, zaraz za glizdą trzeba. Dobra, stój tam, poczekaj, poczekaj. Nie, nie, nie tak, nie tak. Stój, po prostu stój. Ups. No. To jest jedno z trudniejszych. Zaraz za nim. On jeszcze dobrze nie ten. I bum. Tarata, tarata, ta.
Uf.
No. Czekaj, tu serduszko jest dla ciebie. Bo to nie ma znaczenia, nie? Kto zdobędzie serce, to we dwójkę dostajemy i tak. Ale mnie załatwiło. Poczekaj. Trzeba poczekać sekundę? Teraz. Dobra.
Wow.
Aby wejść w tryb kamery. Ściśnij, ale po co? Nie, nie ma sensu chyba.
Wow.
Ale tu był. Dobra. Gdzie jesteś? Czekamy na glizdę, czy na co?
Uwaga.
O, jeszcze to zdobyłem. No, jesteś? Wow.
A nie, jednak to tak nie działa.
Tynkowanie, ale chyba ja miałem serduszko.
Dobra, weź sobie. I teraz czekamy.
Ale czekaj.
No i za nim. Popada. Cały czas ich zatrzymaj. Dobra, to ja już poleciałem. Aj, aj. Jakby ci się udało do mnie dolecieć, to będziemy mieli większe szanse. Co jest, zaliczyło? Ty, zaliczyło. A już miałem zginąć. Bo robak zawijał. Wow. Ups. Chodź, celuj tutaj we mnie, nie? To wiesz, mi łatwo jest wcisnąć tego. Kwadrat podczas biegu. A, tu trzeba było przelecieć. Bo w pozostałych wystarczy R2 i po prostu gałka w prawo, nie? I X co jakiś czas, a tam bez X ani rusz dalej. O, tu na przykład nic nie trzeba, tylko raz Ups. No, czekam. Dawaj. I we dwóch. Trochę za wcześnie tutaj skoczyłeś. Tutaj musisz przytrzymać chyba... Nie, to tutaj trzeba odrobinkę przytrzymać, tutaj chyba też. Tutaj nic nie trzeba robić. I tutaj musisz przytrzymać. Dobra. Już? Udało się? Chyba tak.
Yeah.
No, coś nie możemy się zbliżyć do złotego. Ile ich mamy? Będzie co? 160? Coś takiego? Nie.